Kochani moi, szczęśliwie już w Rożnawie na te dwa dni. Oczywiście dzisiaj również jest spotkanie z księdzem biskupem, no i jutro, to znaczy już w niedzielę, msza święta w katedrze, a później błogosławieństwo kurii, tak zwana kolenda w kurii biskupiej, więc to jutro wraz z księdzem biskupem. No a w poniedziałek oczywiście oczekujemy już na wszystkich, którzy przybędą tutaj do Rożnawy, z Polski przede wszystkim, aby wspólnie pośpiewać, aby właśnie oddać cześć Dzieciątku Bożemu wraz z trzema królami. Dlatego oczekujemy bardzo. Dzisiaj wieczorem mogłem sprawować Eucharystię również w kaplicy biskupiej, a tam msza święta była oczywiście w intencji księdza biskupa, wszystkich pracujących w kurii, siostry, które uczestniczyły, a także przede wszystkim właśnie prosząc o to błogosławieństwo, błogosławieństwo, które tak bardzo potrzebne jest każdemu z nas. Carissimi, allora sono già a Rożnava, in Slovacchia, dietro di me c'è Vescovato. Stasera ho potuto anche celebrare la Santa Messa nella cappella del Vescovo. Eh, era la Santa Messa per lui, ma certamente anche tutti aspettiamo domani, eh, la sa- domenica, celebrazione eh, alle dieci nella cattedrale, perché eh, dopo la messa c'è anche benedizione del vescovato, diciamo annuale, eh, nel periodo proprio eh, di Natale, di questo tempo eh, di gioia, eh, ma eh, lunedì arriveranno anche quelli tanti dalla Polonia, che poi faremo questo bel incontro, la Santa Messa nella cattedrale, che presiedo io questa Santa Messa, poi eh, questi canti natalizi molto belli.